Dzień dobry, witam w sezonie 2021. No, długo mnie nie było na kanale, niczego ostatnio nie wrzucałem. A dlatego dzisiaj postanowiłem wrzucić filmik z moim nowym nabytkiem i porozmawiać troszeczkę o tym motocyklu. Także zapraszam serdecznie na film. To jest mój nowy motocykl na rok 2021. To jest pewne. A jak długo zostanie ze mną, to zobaczymy. Kupiłem Hondę CBR 600RR z 2005 roku. To już jest model poliftowy. PC37. Tak się powiedzmy katalogowo gdzieś tam opisuje ten model. No i taka krótka jeszcze wzmianka, że nie mam już trzech motocykli, nie mam trzech motocykli, przez chwilę miałem trzy motocykle. Ten motocykl został kupiony w grudniu 2020 roku, także przez chwilę miałem trzy motocykle, ale niedawno sprzedałem Kawasaki, także już na tym kanale, a no stety albo niestety, nie pojawi się żaden film związany z motocyklem Kawasaki ZX12R. Poszedł, myślę, w dobre ręce, no zobaczymy, może gdzieś jeszcze ten motocykl spotkam. Być może na jakimś zlocie. Oj, dzisiaj wieczna pogoda, także. No cóż, jeżeli chodzi o Hondę, bo o Hondzie dzisiaj chciałem troszeczkę porozmawiać. Tak, motocykl kupiłem za w miarę takie ciekawe pieniądze, ale o tym nie będziemy rozmawiać, ponieważ motocykl ma przejechane prawie 80 tysięcy kilometrów. No może dużo, może niedużo, może niektórzy będą mówili, że to kurczę złom, że za niedługo się rozleci. Trudno, zobaczymy, będziemy znów eksperymentować. Transalp jakoś jeździ, ma przejechane 100, już prawie 20 tysięcy, także no zobaczymy. Co w motocyklu nie wymagało naprawy albo wymiany, a co wymagało? Także po kolei. No, w motocyklu już poprzedni właściciel zrobił serwis lag i serwis główki ramy, także łożysko wymienione, uszczelniacze, olej w lagach też. Oraz zostały wymienione tarcze i klocki przednie. Tarcze, klocki nowe, tarcze, zamienniki EBC.
Także tutaj fajnie. I został wymieniony też napęd. Napęd na napęd jakiś, powiedzmy, nie wiem, zębatki wiem, że są Sunstara, z tego co się orientuję, a łańcuch jest z Dida. Natomiast co ja zrobiłem? Oprócz tego, że go pomalowałem, bo motocykl był w tym malowaniu z tymi srebrnymi elementami, czarny z tymi srebrnymi elementami i z czerwonymi naklejkami. No tak wyglądał mniej więcej. Ale on był po ślizgu, bo owiewki były popękane i były już wcześniej pospawane. Ja tam je tylko poprawiałem, ale nie były mocno popękane, także tutaj duży plus. Nie było też kitu, także też ok. No i co dalej? Motocykl zaraz po zakupie trafił do mojego kolegi, który wymienił rozrząd, wymienił świece, ustawił zawory. Tak z ciekawości, no to z 16 zaworów powiedzmy korekty wymagało 11. Oczywiście wszystkie płyny zostały wymienione, to znaczy płyn chłodzący i olej. Jeszcze musimy wymienić płyn hamulcowy, ale to już sobie sam zrobię. Wymieniłem opony na nówki Diablo Rosso dwójki. I co jeszcze? No o świecach chyba mówiłem, świece też zostały wymienione. Aha, łożyska w przednim tylnym kole, w zabieraku, także tutaj też trzeba było to zrobić. Nie było tego elementu na rejestrację, także ten element też wpadł. Faktem, że to jest element z modelu przedliftowego. Tej końcówki tutaj też nie było, no ale nie wiem, zastanawiam się, czy tą końcówkę po prostu założyć, czy po prostu będziemy się w to bawić, bo mam już w garażu tłumik sportowy do tego motocykla, to jest Dominator. Udało mi się go gdzieś tam powiedzmy wylicytować za jakieś takie też dosyć fajne pieniądze. Natomiast no się okazuje, ale tak świadomie, że generalnie kupiłem motocykl do modelu przedliftowego, a to tak jak mówię, no to jest model poliftowy. No i się okazuje, że gdzieś tam powiedzmy rura, która prowadzi do tego głównego tłumika, jest jakoś inaczej wygięta i niestety nie pasuje. Co jeszcze wymieniłem? Tak z takich ciekawych rzeczy, no to tak, musiałem wymienić, znaczy musiałem, nie musiałem, wymieniłem obudowę tych zegarów, bo to szkło było całe takie popękane już, ale to ze słońca, ze starości można by powiedzieć. Kupiłem wyświetlacz biegów, także będę jeszcze montował wyświetlacz biegów. Tak jak mówię, pomalowany został. No z tego akurat powiem szczerze, nie jestem za bardzo dumny, bo sam go malowałem, no i jest dużo takich kurczę mankamentów.
Także no cóż, no był też wcześniej źle pomalowany, bo on po tej glebie, gdzie ktoś tam wyglebił, no to powiedzmy też robił jakąś poprawkę taką powiedzmy. Także może nie jest lepiej, a może jest tak samo, można by tak powiedzieć. No pouzupełniałem tam pewne śrubki, kupiłem sobie jakieś tam śrubki nierdzewne, także to sobie tam pouzupełniałem. Co jeszcze? Aha, no filtr KN na przykład tutaj też wpadł, bo nie był jakiś zwykły filtr z Hiflo, to wpadł KN. No sporo tutaj, że tak powiem, zostało zainwestowane, ale warto było, bo motocykl i tak powiedzmy z tymi pieniędzmi, które zostały zainwestowane, dalej jest wart swojej ceny. I tak to wygląda. Tutaj ktoś się bawił z jakimś, kurczę, plastidipem czy czymś takim. No prawdopodobnie. No i to zostanie tutaj jeszcze zdarte, ale na razie nie było na to czasu. No i tyle. Tak się będziemy bawić w tym roku. Także Kawasaki zostało zastąpione. Oj. Kawasaki zostało zastąpione Hondą CBR. Litr 200 zmienione na 600. No i tyle. Ja myślę, że jeszcze w najbliższym czasie pojawi się film o Transalpie, bo tam też parę rzeczy zostało powiedzmy przeserwisowanych. No i na tą chwilę chyba wszystko. Także zachęcam do oglądania i pozdrawiam serdecznie. Szerokości.